Po przyjściu tutaj ludzie palili swoje stare ubrania na znak zakończenia swojego grzesznego życia i obmywali się w oceanie. Tutaj na przykład znalazłem kawałek skarpety, ktoś to potraktował dosłownie. Ja niestety już nie mam zapalniczki, bo dałem jakiemuś ziomkowi z Francji kilka dni temu. Więc niczego nie spalę. A i tak mam w sobie tylko dwie pary spodenek i dwie koszulki żonobijki przy sobie i, i nic więcej. Da. To teraz czas pielęgnować zasadę no vino no camino. Idę się napić. <laughs> A to chyba najważniejszy punkt zaraz po Santiago de Composteli. Ech, słupek, który wskazuje zero przecinek zero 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 kilometrów. Czyli jesteśmy u celu. Tutaj kończy się nasza droga. Uff, kilka dni temu dostałem misję od Jezika, który przesz-, gościa z Czech, który przeszedł z Czech do, do Santiago trzy tysiące kilometrów z buta i zajęło mu to trzy miesiące. Poprosił mnie, żebym tą butelkę przyniósł właśnie w ten punkt.
I tak mi się wydaje, że do tej misji mogłem się tylko ja podjąć. I udało się. I przyniosłem ją tutaj. A teraz idę ją dać na sam koniec. Zostawię ją. A ten filmik to dowód, że wykonałem swoje zadanie. Bo pacta sunt servanta. Umów należy dotrzymywać. I oczywiście dodałem swoją wlepę tutaj. Hehe. Tutaj pielgrzymi zostawiają swoje rzeczy po zakończonej pielgrzymce. Też powinienem coś zostawić. Zaraz poszukam po kieszeniach, co, co mi jeszcze zostało. <laughs> Ktoś tutaj zostawił papier toaletowy, buty. No nie no, jeszcze muszę, jeszcze muszę wrócić, więc jak na razie zostawiłem tylko butelkę Jozika. Zaraz poszukam w plecaku, może coś mam. A jeszcze jedna ważna kwestia. Na początku pierwszego dnia Camino włożyłem sobie tutaj do kieszonki ten oto kamyczek. To jest taka tradycja, że na znak, na znak swoich grzechów trzeba nieść swój ciężar, ciężar tego, co się zrobiło. I to jest odpowiednie miejsce i odpowiedni czas, żebym właśnie wypieprzył ten kamyczek do oceanu. Czekaj, tylko przełożę sobie kamerę do drugiej łapy. No to lecimy. Poszło! I strasznie tu kurczę wieje. Dlatego muszę znaleźć jakieś inne, mniej przypałowe miejsce na biwak. Zwłaszcza, że tu jest tak dużo ludzi. Albo w sumie tylko w słońcu jest wszystko. Dobra. Idę znaleźć sobie jakieś miejsce na biwak. Jutro będę jeszcze tutaj na wschodzie słońca. Chcę zobaczyć wschód i zachód słońca. No a potem się zwijam. Jeszcze jakoś muszę wrócić do Polski. Jeszcze w sumie do końca nie wiem jak. Ale wrócę. Przecież zawsze wracam. Wiecie dobrze.
Mayday, mayday, załoga. Trochę lipa z noclegiem przy samej latarni, dlatego szukam czegoś. Tutaj jest jakieś ogrodzenie, w sumie mogę, mogę się tutaj przekimać. Jest też szczyt góry, który, który nazywa się Pedras Santas. Góra Świętego Piotra w sumie brzmi spoko. Zobaczymy, jak ona wygląda. Z każdą chwilą mgła wokół mnie gęstnieje. Jest dopiero godzina osiemnasta dziesięć, a tu już jest naprawdę grubo. O, ale w sumie droga na tą drogę, droga na tą górę wygląda całkiem nieźle. No, wychodzi na to, że nie rozwieszę sobie hamaka, bo wszędzie dookoła są kolce, ciernie, a ja mam tylko krótkie spodenki. Natomiast nic się nie dzieje. Myślę, że mimo wszystko to jest spoko miejscowa. O, tutaj będę nawet... Pokażę wam, jak to wygląda. O, mogę biwakować tutaj. Tutaj będę z tej strony odsłoni-, osłonięty przez te kamienie, więc spoko. Tutaj też są kamienie, więc jest całkiem ok. No z tej do... Tu jedynie ta droga, no ale w tej mgle to i tak mnie nikt nie będzie widział. Nikt nie będzie widział, że biwakuję dziesięć metrów od drogi. No okej, rozbijam to obóz i będę widział, bo nie będę widział zachodu słońca. No trudno. Przynajmniej mam dobrą miejscówę do biwakowania. Okej, decyzja podjęta, zostaję tutaj. Co do biwaku, to standardowo biwibag, śpiwór z moskitiorą i karimata, którą dostałem po drodze. Myślę, że będzie to komfortowe. Do środka jeszcze zdążę, jeszcze zmieszczę wszystkie inne graty, żeby nie zamokły. Dlatego warto mieć dwuosobowy biwibag, nawet jeśli podróżuje się samemu. No a jeśli podróżujemy z kimś, to, to tym bardziej warto mieć dwuosobowy. Jeszcze pokażę wam, jak to wygląda z góry. Mamy tutaj takie kamyczki. No jak widzicie, mało widzicie, bo jest mgła. Obóz jest dziesięć metrów stąd i już go prawie nie widać. No to ma swoje plusy i minusy, bo nikt nie będzie nie widział, a też ja nikogo nie będę widział. No ale co tam. Ważne, że będzie dobrze. <laughs> Właśnie dla takich momentów jest się podróżnikiem. Zobaczcie sami. Mgła się troszkę rozrzedziła. Widać tą latarnię na końcu świata. <laughs> Tam idzie jakaś dwójka turystów. Wołałem, że mam wino i że stąd jest lepszy widok, ale nie chcieli wpaść. Ich strata. Tam mamy Finisterrę. Cała zatoka jak na dłoni. A z prawej strony mamy przepiękną mgłę. I jeszcze piękniejsze słońce. A do zachodu zostało mi pewnie jeszcze z... Czy ja wiem, no z dwie godziny może. Dwie i pół. <laughs> Tak patrząc po poprzednich dniach. Chyba że nad oceanem zachodzi szybciej. Tam jest jakieś domostwo, ale to mnie nie interesuje kompletnie. Jest mój obóz. I siedzę sobie na skale. A, no i nadrabiam braki w opaleniźnie, bo o ile łapy mam całkiem spalone obie, o cały czas chodziłem w koszulkach, żonobijkach, no to mam jeszcze wino, które przelałem sobie do butelki, do butelki po soku, bo potem jak się odkorkuje, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że, że wino się wyleje, a dodatkowo wietrzeje, więc traci smak. Zrobiłem coś takiego, co w Chorwacji nazywają bambus, czyli pomieszałem wino z kolą. Raz, że no to było tanie wino, a kola jest droga. Ale druga, druga rzecz, że jest teraz troszeczkę więcej objętości tego wszystkiego. Więc mam dłuższą posiadówę. No a trzy, miałem litrową butelkę po soku, więc wlałem zero przecinek siedemdziesiąt pięć wina i dopełniłem kolą. No bo kola jest droga. <laughs> Dlatego trzeba jej lać mało. I teraz sobie siedzę i czekam na zachód słońca. I się opalam. I mam jeszcze czekoladę i krem do opalania. To jest chyba wszystko, czego mi trzeba w tym momencie.
Często dostaję pytanie, czy czuję się samotny podczas tych wypraw. No i muszę wam powiedzieć, że tak. <laughs> W tym momencie wolałbym tutaj siedzieć ze swoją ekipą, z najlepszą załogą pod słońcem, czyli z wami. Natomiast <laughs> ta wyprawa już się kończy tak naprawdę. Dotarłem do punktu, do którego chciałem dojść. Ogarnąłem wszystkie questy. I teraz pozostaje mi powrót <laughs> z końca ziemi, na którym się znajduję, do Polski. Bo w naszym kraju jest jeszcze dużo do zrobienia i muszę wrócić. Ale czasami taka rozłąka z bliskimi, z rodziną, z przyjaciółmi jest potrzebna, żebyśmy lepiej zrozumieli, co jest w życiu ważne. Rodzina i przyjaciele są dla mnie ważni, więc wracam do Polski. <laughs> I będę kombinował jak najszybciej. Mm. Sprawdzałem już loty. Mm. Można trafić fajne loty z... Stąd akurat, gdzie się znajduję, no to jest lipa. Ale tanio loty można trafić z Madrytu i z Lizbony. No, w tych dwóch miastach mają mega duże lotniska. Są też lotniska, które w, w moim sercu mają szczególne miejsce, dlatego że stąd można polecieć na Karaiby i na Amerykę Południową. <laughs> Natomiast hmm, jeśli chcemy hmm, złapać coś do Polski, no to z tych dużych lotnisk też jest troszkę łatwiej i taniej. Dlatego prawdopodobnie będę musiał się przedostać do Madrytu. No, Portugalia jest blisko, więc zobaczymy. <laughs> Ale dzisiaj kompletnie nad tym nie myślę. Mam litr alkoholu, mam piękny zachód słońca. Ta, o tam będzie zachód słońca. I będę miał piękny wschód słońca o tam. Czyli pójdę pod słońce, jak będzie wschodziło. Albo pewnie wstanę nad ranem, wrócę na ten kamień, na którym siedzę i będę czekał na wschód słońca. Chociaż nie wiem, bo jest koniec sierpnia. Słońce wschodzi tutaj około siódmej trzydzieści, a o dziewiątej trzydzieści muszę być w mieście. O dziewiątej czterdzieści pięć dokładnie, bo wtedy leci jakiś autobus do, do Santiago.
A ewentualnie jeszcze bym chciał o Mursię zahaczyć, bo to ładne miasto. No niestety nie zrobię tej trasy z buta. Prawdopodobnie nie dostanę certyfikatu. No trudno. <laughs> Ale przynajmniej będę, będę szczęśliwym człowiekiem, że zobaczyłem to i będę mógł wam o tym opowiedzieć przy najbliższej okazji. Mam nadzieję, że wkrótce się spotkamy na żywo. Jest trochę głośno, bo ta śmieciarka tutaj. Ale chciałem wam pokazać miejsce, w którym można dostać certyfikat za przejście na koniec ziemi. O, chyba odjeżdżają, to będzie troszkę ciszej. W tym miejscu, to jest punkt informacji turystycznej. Tutaj taka miła pani dała mi wczoraj certyfikat dotarcia do Fisterry. I znajduje się on na, nie wiem, czy to można nazwać rynkiem, na tym placu tutaj. O, można sobie też uzupełnić wodę. A zaraz wam pokażę, jak wygląda ten certyfikat. Właśnie kupuję bilet z Fisterry do Santiago. Bałem się, że podjedzie jakiś mały busik, bo widziałem mnóstwo ludzi tutaj, z pięćdziesiąt osób czekało na ten bus. Ale na szczęście podjechał jeden taki duży i z tego co widzę, to tam podjechał drugi, więc może się nawet zmieścimy. Powinno być dobrze. Tutaj jest taka budka, gdzie można kupić bilety i jestem szósty, ósmy w kolejce, więc nie jest źle. Mam jeszcze piętnaście minut. No i wracamy. Rozpoczyna się powrót do domu. Z końca ziemi jest trudno wrócić do Polski, ale dam radę. <laughs> Okej, jestem już w busie. Bilet kosztował siedem euro. Co ciekawe, mają tutaj też Wi-Fi. I od razu mam hasło na bilecie. Mm. Podróż potrwa jakieś półtora godziny. Całkiem nieźle, bo szedłem półtora dnia tutaj. <laughs> Muszę się dostać do Santiago. Z Santiago autobusem będę próbował się przebić dalej. Zobaczymy. Akurat ta część świata jest wybitnie nieautostopowa, że tak powiem. Hiszpania i Portugalia to ciężko, no tak samo Włochy. Nie ma po prostu takiej kultury autostopowej, że tak powiem. No ale będzie dobrze, będzie dobrze. Czuję, że będzie dobrze. Nie wiem, ile mi zajmie powrót, ale prawdopodobnie kilka dni do Polski. No jeszcze muszę do Istebnej dojechać. Ale spokojnie. Damy radę.
Trochę szkoda opuszczać Atlantyk. Hm. No a z drugiej strony już przepłynąłem ten ocean. Muszę szukać więcej wyzwań. Podróżowanie po Europie już się robi za łatwe. Nawet mimo pandemii, mimo tego wszystkiego. Każda wyprawa kiedyś musi się skończyć. Ta też już powoli dobiega końca. Idę sobie właśnie na dworzec autobusowy w Santiago de Compostela. Jak widzicie, jest troszeczkę miasta, ale idę obrzeżami, bo jakoś tak musiałem się dotlenić, troszeczkę odetchnąć. Troszkę więcej zieleni. Stąd planuję się przedostać do Portugalii. O, okazało się, że aut- bezpośredni autobus z Santiago do Madrytu jest prawie o połowę droższy niż autobus z, z Santiago do Porto z przesiadką w Vigo i z Porto do Madrytu. Dodatkowo z, do Madrytu jadę autobusem nocnym, dlatego zaoszczędzę na jednym noclegu. No to śmigamy na dworzec. Albo nie, jeszcze chwilę, jeszcze kilka widoczków. Tam w oddali widać katedrę. Katedrę Santiago de Compostela. A tutaj na obrzeżach już tak troszeczkę spokojniej niż w samym centrum. W tym historycznym centrum Santiago jest trochę jak na Wawelu, tylko ciaśniej. Chyba będę tylko za samą katedrą tęsknił, a tak to... Tak to w sumie Santiago może jeszcze kiedyś odwiedzę. Na pewno, bo jeszcze zostały mi e, droga portugalska, droga francuska, droga angielska. No i ten kawałek del Norte, drogi północnej, który jeszcze, którego jeszcze nie odwiedziłem. O, a dworzec autobusowy jest o tam. I tam właśnie zmierzam.